Tomasz Nykiel.
Wiktor Marconi.
Witamy w kolejnym podsumowaniu najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Koniec tygodnia, a rozpoczynamy od tego, co się stało bardzo daleko od nas, za oceanem, ale porozmawiajmy o wyborach w Stanach Zjednoczonych, o wyborach prezydenta, ale w odniesieniu na polski grunt. Czy to będzie miało jakiś wpływ, czy, czy to jest mit?
To za dużo ze mną nie pogadasz, dlatego że ja sądzę, że pewien mit się wytworzył. Tak samo jak niedawno słyszałem, jak pewien polityk Platformy mówił, że kiedy wygra opozycja, to będzie zimna wojna z Rosją. To, to jak będzie, to, to, to będzie, to zobaczymy. To, to tworzy się pewien mit, tak? Że jak tak się stanie, to taką będą, takie będą reperkusje. Przez ostatni miesiąc mieliśmy do czynienia dokładnie z takim samym tworzeniem mitu. Jeśli wygra Obama, to będzie źle, jeśli wygra Romney, to będzie dobrze. Tak naprawdę Stany Zjednoczone mają swoje priorytety. Te priorytety znajdują się w Azji, w Chinach,
Na Bliskim Wschodzie.
tak, i w Afganistanie. Jak zadałbyś mi pytanie, jakie reperkusje będą miały wybory w Komunistycznej Partii Chin na polską politykę, to uważam, że będą miały większe aniżeli wybór prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Czyli w Polsce nic się nie zmieni i stosunek Stanów Zjednoczonych do Polski się nie zmieni. Tutaj chyba Polakom najbardziej chodzi o te wizy turystyczne, o które musimy walczyć, żeby do Stanów pojechać.
I za cztery lata znowu temat powróci.
Znowu temat powróci.
Ba, uważam, moim skromnym zdaniem, za cztery lata przywitamy nowego prezydenta, bo już wiemy, że nie będzie trzeciej kadencji Baracka Obamy, konstytucyjnie jest to niemożliwe. I za cztery lata przywitamy nowego prezydenta i będziemy się zastanawiać, dlaczego Polonia amerykańska znowu nie stanowiła jakby front w wyborach wewnętrznych w Stanach Zjednoczonych i, i dlaczego w końcu, i dlaczego nadal nie mamy te wizy załatwione. Nic się nie zmieni.
A teraz panowie i panie, ale już w naszym parlamencie obradują nad nowym takim pakietem, który ma na nasze życie socjalne, społeczne i rodzinne tutaj wpływać.
Prorodzinne.
Jak ty oceniasz te pomysły, nad którymi parlamentarzyści debatują i jakie to są pomysły, może szerzej troszeczkę powiedzmy naszym widzom.
Dobrze. To głównie to mamy te filary tej zapowiedzianej prorodzinnej reformy w drugim ekspoze Tuska. To są takie. Roczny urlop macierzyński, tacierzyński. Tak naprawdę są zachęty, żeby i jeden, i drugi rodzic włączyli się w ten rok urlopu na wychowanie dziecka. Nie będzie ono pełnopłatnym okresem, w cudzysłowie wypoczynkowym, tylko osiemdziesiąt procent.
Chyba że, chyba że pół roku będzie wykorzystane tylko tego urlopu.
Tak. I to trzeba z góry zadeklarować, jaka, jaką, jaką opcję będziemy, będziemy tutaj wybierać.
Mhm.
No i, i, i dobrze. Następna sprawa, budowa żłobków. Też dobrze, chociaż jeśli pozwolisz, Państwo pozwolą, to ja dodam, że jest tu, to, to, te całe regulacje są obudowane bardzo dużą ilością ustaw. Śmiem twierdzić, że jakbyśmy te pieniądze w jakiś tam sposób oddali rodzicom, rodzinie, to rodzina wie, które, który żłobek jest najlepszy. Jeśli będą mieli pieniądze, żeby go wspierać, to będzie się ono rozwijał, niekoniecznie e, będąc na garnuszku samorządu. Bo jest problem, tak? Państwo dopłaca osiemdziesiąt procent do budowy żłobka, a potem to samorząd musi coś, inaczej, organ założycielski musi coś z tym żłobkiem zrobić. Może wyjść to na dobre, może nie. Uważam, moim skromnym zdaniem, jakbyśmy te pieniądze zostawili rodzicom, to oni wiedzą, oni wiedzą najlepiej, jak, jak to roz, rozpropagować dalej, żeby, żeby było dobrze.
Oni wiedzieli, co z tym zrobić. A już skoro, skoro mówimy o pieniądzach, to może powiedzmy o tych, które były tak troszeczkę, nie troszeczkę, nawet bardzo pod stołem podkładane, nie tylko pod stołem, bo również w bagażnikach, w zapasowych kołach samochodów rusza proces fryzjera.
Uuu. Ruszył już.
Fryzjer u, uchylał się od tego procesu przez ostatnie pół roku, zasłaniając się względami zdrowotnymi, a teraz staje przed sądem i
Doprowadzony przed sądem, siłą.
Z, z aresztu chyba już teraz, tak?
Tak, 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 tak.
Udowodniono, że, że tych problemów ze zdrowiem nie ma. To jest ten najważniejszy krok w stronę uzdrowienia polskiej piłki ligowej? Czy to, czy to jest
Co, co, co tydzień rozmawiamy o P Z P N-ie bądź y, y, sprawy związane.
piłka nożna ważna sprawa?
Ja, oba, ja obawiam się jednak, że w przypadku e, proces tak zwanego fryzjera, to my będziemy o tym jeszcze długo, długo opowiadać, bo to nie skończy się ani w tydzień, ani, ani niestety w dłuższym okresie. Śledztwo trwało kilka ładnych lat.
Mhm.
Akt oskarżenia liczył sobie sto siedemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stron. Fryzjer wielokrotnie zasłabł po tym, jak e, słyszał treść tego aktu oskarżenia. No cóż powiedzieć, no
Wiele nazwisk piłkarzy, działaczy, sędziów umoczonych w tym bagienku.
i wielu już przyznało się,
Niektórzy nawet grają nadal.
niektórzy grają nadal, no, wysłali do sądu oświadczenie, że zgadzają się na to, żeby proces, proces odbył się bez ich udziału mhm. i z góry akceptują karę, która została uzgodniona bodajże z, z prokuratorem. No, no wstyd, tak? Wstyd, że coś takiego y, dzieje się, wstyd. Mamy dowód, że w, w naszej ligowej piłce, przynajmniej w latach dwa tysiące sześć, dwa tysiące pięć, dwa tysiące sześć, no nie działo się najlepiej. Mecz można było kupić od, to stawka bazowa to dwie paczki, tak? Czy albo kafle, albo jak to fryzjer je zwał, czyli dwadzieścia tysięcy złotych. I jak na mecz Ekstraklasy to dużo, mało, nie wiem. Wstyd, że coś takiego miało miejsce i jeśli zostanie to udowodnione, jeśli sąd y, przyjmie wersję prokuratury, jeśli tak by, mam nadzieję, było w lidze, to, to jak ma być na arenie międzynarodowej? No.
A później właśnie okazuje się w europejskich pucharach, kiedy ten tytuł czy któreś miejsce w lidze gwarantujące grę w europejskich pucharach zostało kupione, a nie wywalczone, to widzimy, jak później weryfikacja na tej arenie europejskiej przebiega.
Ta, a potem na arenie międzynarodowej czy europejskiej nie da się kupić i, i nasi działacze są zdezorientowani.
I zdziwieni.
No jak to? Fryzjer powiedział, że tu można, a tu nie można. No i, i problem.
Czyli tutaj taka polityka zagraniczna upadła w tym całym układzie fryzjera. Gdyby to można było pociągnąć dalej, no to może ten sen by mu się spełnił.
Znaczy, tak, metoda tak zwana fryzjera nie nadawała się na, na to, żeby była ona eksportową metodą. To, to, to nie.
Czy to nie był dobry produkt eksportowy? E, powiedzmy troszeczkę na sam koniec o sprawie lokalnej, ale już wróćmy na ziemię, bo o ważnych sprawach będziemy rozmawiali i poważnych, e, czyli Komisja do Spraw Osób Bezrobotnych przy Jeleniogórskiej Radzie Miejskiej powstaje. Na razie nie ma przewodniczącego, więc nie może funkcjonować, bo do tej funkcji kandydowało dwóch radnych podczas ostatniej sesji. Ten przewodniczący nie został wybrany. Ty uważasz, że to jest dobry pomysł? Czy mamy już instytucje, mamy Urząd Pracy, mamy inne instytucje, które się tym zajmują, że akurat radni muszą wziąć sprawę w swoje ręce i, i weryfikować tutaj ten nasz rynek pracy, niekoniecznie pomagać w znalezieniu tej pracy, a to chyba ludziom najbardziej na tym zależy, żeby rzeczywistą pomoc i rzeczywistą rękę do nich wyciągnąć, a nie, a nie ty o tym, o tym po prostu mówić.
O. Często w polityce krajowej, dolnośląskiej, lokalnej e, mamy do czynienia z dziwnymi pomysłami.
Zaczęło się chociażby w tej kadencji parlamentu od sprawy krzyża, czy go ściągnąć z sali obrad, czy, czy go pozostawić. A ja wówczas pytałem, czy to stworzy nam miejsca pracy. Tworzenie kolejnych komisji, ciał, to dowiemy się, czy to było celowe po jakimś czasie. A więc w przypadku komisji, która jest dedykowana do spraw bezrobocia, ja powiem powodzenia. Jednak po roku uważam, iż trzeba weryfikować działania komisji, jak już radni wybiorą przewodniczącego, zakres zadań, ale po roku trzeba zweryfikować, co oni zrobili takiego i czy przypadkiem nie marnowali kolejnych pieniędzy, które można by było przeznaczyć na aktywizację zawodową albo na coś innego, ale takiego konkretnego, co by pomagało ludziom bezrobotnym znaleźć pracę.
Mhm. A jeżeli ty widzisz jakiś sens w tej komisji, to w jakim kierunku? Czy właśnie na przykład ściąganie do Jeleniej Góry e, jakiś film i ułatwienie właśnie tego, czy, czy w sposób bezpośredni e, pomoc tym bezrobotnym? Czy, czy w ogóle nie widzisz sensu w tym momencie?
Żeby pomóc bezrobotnym, trzeba ściągać do Jeleniej inwestorów, trzeba tych miejsc pracy stworzyć, trzeba dla małego i średniego biznesu w Jeleniej Górze stworzyć warunki i nie poprzez tam inkubatory czy, czy, czy jakieś tam instytucje, które głównie służą do tego, aby ssać europejskich pieniędzy czy dofinansowań, tylko trzeba konkretnych działań zmierzających do tego, aby tych miejsc pracy stworzyć. Ja znam się na tym, dlatego że miejsc pracy stworzyłem bardzo dużo w swojej karierze i powiem jedno, od samego mieszania herbata nie robi się słodsza.
A czekamy na tą słodszą herbatę.
Mam nadzieję.
Do zobaczenia za tydzień.